W tym momencie, co mam w kopercie i kończymy zagadkę. No nie mogę czegoś takiego zrobić. Jeszcze sekundę zaczekajmy. Chwilkę dosłownie. I? Kochani, czy jest przed telewizorem jedna osoba, która rozwiązała tę zagadkę? Reżyser... <laughs> Widzisz, nie krzycz tak na mnie. <laughs> Tak. No. Brawa, tak, brawa. Ty sobie bij brawo, bo tak na mnie krzyknąłeś już, że mam ściągać tę kopertę, <laughs> że ja bym się tutaj przewróciła. I dopiero byś miał za swoje. Wymyślasz po prostu coś takiego, że każesz mi kończyć zagadkę w momencie, kiedy ktoś ma szansę wygrać 10 tysięcy złotych. Dobrze. Już nie będziesz na mnie krzyczał? Dobrze, ściągam tę kopertę. Już, dobrze. Ale słuchajcie, no tak na mnie huknął. Dobrze, kochani. Nie pokażę jeszcze, co w tej kopercie jest. Moment, reżyserka. Daj ludziom wybrać numer. I ja podyktuję i no mam nadzieję, że ktoś to imię wyczytał. 7, 0, 4, 3, 0, 4, 3, 0.